Największy błąd kupujących to, że wydaje im się, że cena na ogłoszeniu jest ceną końcową, a na Majorce płacisz podatek ITP, gdy kupujesz nieruchomość na rynku wtórnym. Podatek od nieruchomości progresywnie między 8 a 13%. Numer 2, IVA, czyli hiszpański VAT. Płacisz go, gdy kupujesz nową nieruchomość. To jest około 10% i do tego jeszcze dochodzi AJD, podatek od czynności prawnych między 0,5 a 1,5%. I numer 3, notariusz, prawnik, tłumacz między 1 a 2%. Łącznie realnie dopłacasz między 10 a 13% ponad cenę. Dlatego jeśli przeznaczyłeś na nieruchomość na przykład 500 tysięcy euro, musisz doliczyć około 10-13% do kosztów dodatkowych. I wtedy albo masz na to pieniądze, albo pomogę Ci znaleźć tańszą alternatywę. Napisz 500K, a wyślę Ci tabelę kosztów dla różnych budżetów. Masz więcej pytań? Napisz prywatnie. Jeżeli chcesz więcej takiego kontentu, wiesz, co z tym zrobić. Pozdro z Majorki.